Sławomir Stadnik z tej strony, kłaniam się wszystkim, którzy lubią mój kanał. Dzisiaj bym chciał porozmawiać a propos bólów kręgosłupa. Bardzo, no można powiedzieć, powszechny temat. Wszyscy albo bardzo dużo osób wcześniej czy później mają lub będą <laughs> mieli problemy kręgosłupa. Chciałbym powiedzieć, opowiedzieć w ogóle swoją historię sprzed trzydziestu paru lat, kiedy miałem większe problemy kręgosłupa niż teraz, no, po sześćdziesiątce. Byłem zakwalifikowany do operacji moich wypadniętych dysków, no ale jednak okazało się, że w ośrodku, w którym byłem, nie w Polsce, połowa prawie pacjentów była właśnie już po operacji. To mnie no, po prostu troszeczkę zmobilizowało, żeby zacząć szukać innego rozwiązania. Miałem dwadzieścia dziewięć trzydzieści lat, byłem w sumie bardzo wysportowany. Ćwiczyłem parę dni, znaczy pięć dni w tygodniu, nie parę. <clears throat> Teraz jest taka sytuacja. Byłem o wiele młodszy. Dlaczego miałem problem no, z plecami? No i teraz, mając już te trzydzieści parę lat, można powiedzieć, jakiegoś takiego doświadczenia, widzę albo wiem, jakie zrobiłem wtedy błędy. Pierwsza rzecz to jest niedowodnienie. Piłem po prostu Coca-Colę, Pepsi, jakieś tam soki, ale woda to była rzecz, która po prostu no, nie była w moim menu. Teraz czytając różne opisy, mamy bardzo dużo opisów dehydracja krąż-, krążków międzykręgowych, czyli mamy za mało wody. Druga rzecz, którą wtedy źle zrobiłem. Nie wiedziałem wtedy nic o suplementach, o tym, że no, trenując, pracując, moje godziny pracy, znaczy dzień pracy w szpitalu był dwunastogodzinny, gdzie przenosiłem mnóstwo pacjentów z, przy ćwiczeniach z wózków czy tam z łóżka na wózek. Tego się dosyć dużo robiło. W każdym razie jest taka sytuacja, że no, nauczyłem się tych pacjentów przenosić dosyć dla mnie łatwo, ale to było duże obciążenie. No, ze względu na stres, który tam był, bo e, oczywiście e, no, wszyscy mamy stresy, a stresy zużywają bardzo wiele istotnych e, no, substancji, które są niezbędne do naszego organizmu, takich jak na przykład magnez e, czy witamina C. Teraz o witaminie C.
Mówi się, że osoby trenujące, uprawiające intensywnie sport powinny zażywać dodatkowe dawki. Nawet y, rozmawiając z osobami, które trenują wyczynowy, y, wyczynowo sport, y, mają wlewy z witaminy C y, zaraz po intensywniejszych zawodach. Y, Tego wtedy nie wiedziałem. Mój organizm nie miał się z czego zregenerować. Zaczął, zaczął się po prostu, no, nie miał się z czego odbudować, zaczynałem się sypać. Teraz można powiedzieć, znaczy zajęło mi to dwa lata. To nie jest takie, że po prostu ja zacząłem pić, czy tam więcej suplementów. Ja wtedy o tym nie wiedziałem. Zaczynałem to troszeczkę z innej strony. Co było najważniejsze, to zacząć się rozciągać i to zresztą do tej pory staram się robić, bo faktycznie ściągnięte mięśnie są przyczyną tego, że możemy odczuwać bóle w dolnym odcinku kręgosłupa. Zresztą w ośrodku, w którym byłem, w ogóle dzień rehabilitacyjny zaczynał się przez godzinę, od ósmej do dziewiątej było rozciąganie. Druga rzecz to było chodzenie. Więc te dwa czynniki są dosyć ważne do tego, żebyśmy po prostu no, zdobyli jakby z powrotem elastyczność mięśni, żeby one nie były pospinane. Do tego odpowiednia hydracja. No, tak jak powiedziałem wcześniej, dwie, dwa lata zajęło mi to, żeby po prostu ten kręgosłup mnie nie bolał i mogłem, jakby to powiedzieć, funkcjonować. Zresztą bez ćwiczenia zdarzało mi się, że po prostu o dwa, trzy miesiące, gdzie po prostu przestawałem robić coś nad sobą, po, znaczy ból powracał. Teraz mam znacznie większe doświadczenie, wiem, o co chodzi. No i co jest taką moją rutyną, jeśli chodzi o rozciąganie czy tam pracę nad kręgosłupem. Pierwsze to na pewno mięśnie pośladkowe. Jeśli mamy mięśnie pośladkowe spięte, będziemy czuli bóle w dolnym odcinku kręgosłupa. Więc pokażę Wam parę ćwiczeń, które ja robię z tego, co pracuję ze swoimi pacjentami. U wszystkich to działa. Czasami trzeba to wspomóc masażem, akupunkturą, plazmoterapią czy bańkami. Bańki są bardzo dobre, ale już robiąc te ćwiczenia będziemy widzieć dużą różnicę. Zresztą niektóre osoby, które wracają do mnie, mówią, że jak zaczęły to robić regularnie, te bóle kręgosłupa mm, przestają im dokuczać. Od czego zaczniemy? Czyli położymy się na plecach. Musimy zgiąć nogę. Znaczy, jest taka sytuacja, że możemy ją położyć i jeśli drugą zginamy, to ta sama pójdzie do góry. Jeśli nie możemy złapać w ten sposób, możemy wziąć sobie ręcznik, pasek, coś, co nam pomoże tą nogę po prostu podnieść do góry. Ja jestem w stanie złapać i sobie pociągnąć. Jeśli czujemy <clears throat> rozciąganie w pośladku, czasami to jest pośladek, czasami to jest udo, czasami jest pachwina. Tych rozciągań czy tam miejsc, które będziemy czuli, może być kilka. I ja staram się to robić, żeby przynajmniej dziesięć oddechów w ten sposób po prostu trzymać nogę. Można czasami tą drugą sobie jeszcze wyprostować, wtedy tu pod kolanem będzie nas też bardzo ciągnęło. No i e, też ma to bardzo dobry wpływ na rozciąganie. Następna rzecz, <coughs> przekręcenie się e, tak, żeby nogą dotknąć ziemi, a głowa poszła w drugą stronę. E, warto położyć tak dłonie, żeby były skierowane do e, sufitu. I też leżymy dziesięć oddechów. Jeśli zrobiliśmy to, staramy się zmienić nogę, pociągnąć dziesięć oddechów i po dziesięciu oddechach robimy to samo, tylko że w drugą stronę. Jeśli się tak obracamy, możemy czuć spięcie również w pośladku, często w częściach pleców. Leżąc w ten sposób, po rozciągnięciu tych mięśni jest duża ulga. Robimy to trzy razy, czyli to był jeden raz, czyli jeden set, a teraz będzie drugi, później trzeba zrobić trzeci. Po trzech razach jest dużo, duża różnica, jeśli chodzi o ulgę w dole pleców. Następną rzeczą, którą <clears throat> robię, to jest odginanie się. Nie wszyscy mogą się od razu tak wysoko odgiąć, czyli kładziemy głowę na swoich rękach, jakbyśmy byli na plaży. Później Podpieramy podbródek na pięściach. Jeśli nie ma żadnego bólu czy problemu, to staramy się łokcie szeroko, głowa do góry. Ruszając głową już aktywujemy mięśnie kręgosłupa. Jeśli to nam nie sprawia problemu, łokcie idą razem, wtedy mamy większe wybiegnięcie kręgosłupa. Jeśli to jest już e, łatwe dla nas, wtedy możemy rękoma i wziąć, odgiąć kręgosłup do tyłu w maksymalnym dla nas e, potencjale. Następną rzeczą, która jest dosyć ważna, to jest koci grzbiet. Jest to bardzo proste ćwiczenie, ale tutaj warto jest ym, dodać sobie jeszcze, ym, jeśli idzie brzuch w dół, głowa do góry, robimy wdech. Jeśli głowa idzie w dół, a brzuch do góry, robimy wydech. Uaktywniamy wtedy bardziej mięsień e, poprzeczny brzucha, który ma bardzo duże znaczenie przy e, stabilizacji kręgosłupa. I robiąc ten wdech do góry, wydech w dół, ćwiczymy te wszystkie mięśnie, ale bardzo uaktywniamy mięsień poprzeczny brzucha. Jeśli zrobimy powiedzmy z dziesięć piętnaście takich powtórzeń, staramy się później na przykład utrzymać równowagę, mając po przekątnej podniesioną rękę i nogę. Robimy to na obydwie strony. E, ćwicząc w ten sposób e, koci grzbiet, później ręce i nogi, e, uruchamiamy większość pasm mięśni, które są na plecach, ale również ćwiczymy też mięśnie brzucha. Na końcu warto jest sobie zrobić deskę. Deska to, tak jak wszyscy to, znaczy no prawie wszyscy wiedzą, jest właśnie uaktywnienie wszystkich mięśni naszego ciała. Staramy się tak wytrzymać, ile możemy. Na początku niech będzie piętnaście sekund, później będzie trzydzieści. Jak będziemy utrzymywać to w minutę, to znaczy, że stajemy się silniejsi. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o e, co możemy zrobić dla swojego kręgosłupa okiem pacjenta i terapeuty. E, na pewno warto jest, zresztą w wielu wypadkach tak się robi, E, wziąć leki przeciwbólowe, e, żeby się dobrze wyspać, e, rozgrzać miejsce bolące, e, też i zmniejsza to ilość bólu, ale jak już przestaje nas tak boleć, musimy się poruszać, musimy stymulować przepływ krwi w danym obszarze. Wtedy te <laughs> miejsca nie są tak spięte i zaczyna się ten proces regeneracji. Dziękuję, do usłyszenia. Postaw łapkę w górę, jeśli podobały się moje informacje. Dziękuję, do zobaczenia. Ile tego było?